Agroturystyka jeszcze do niedawna kojarzyła się z wiejską chatą i kawałkiem ogrodu. Dzisiaj to już nie wystarczy. Właściciele gospodarstw agroturystycznych zabiegają o turystów w coraz wymyślniejszy sposób.
Mamy tutaj w miejscowości swojej gospodarstwo agroturystyczne, które z mężem założyliśmy rok, półtora roku temu. No i w tej działalności agroturystycznej skupiliśmy się na hodowli koników polskich, ponieważ z tymi konikami jesteśmy w programie odnowy ras genetycznych zwierząt. Prowadzimy gospodarstwo w sumie skupiając się na znajomych i znajomych znajomych ze Szczecina, ponieważ stamtąd pochodzimy i stąd mamy polecenia gości, którzy przyjeżdżają. Zazwyczaj są to krótkie przyjazdy, trzy, czterodniowe. Czasami mamy gości na dłużej, ale przede wszystkim to są właśnie akurat te krótkie terminy. W gospodarstwie możemy zaoferować i grzybobranie, i tutaj pomoc przy konikach, no oraz spacery i odpoczynek właśnie w takim na łonie natury i w takim spokojnej atmosferze. Dom kupiliśmy od naszego wujka, który jest chrzestnym męża. W tym domu mieszkał dziadek mojego męża i babcia. Dziadek był w Polskim Związku Hodowcy Koni. W czasie remontu znaleźliśmy dokumenty, książeczkę taką, która jest legitymacją członka związku. No i tak to zainspirowało męża, żeby z powrotem zająć się w tym gospodarstwie końmi. Ponieważ po drodze pojawił się pomysł właśnie z tym programem, to w grudniu ubiegłego roku zakupiliśmy cztery klacze, w tym trzy wysokoźrebne. Dochowaliśmy się już własnych źrebaków, trzy ogierki, które pasą się razem z matkami, no i które będą sprzedawane, a y, klacze są znowu źrebne, w tym celu, aby dostarczać potomstwo.
Jest grupa młodych rolników, prawda, którzy zakładają gospodarstwa bądź otrzymują gospodarstwa w spadku po swoich rodzicach, więc też mają możliwość otrzymania pieniędzy na ułatwienie startu młodym rolnikom. To są, jest modernizacja gospodarstw rolnych. To jest również różnicowanie w kierunku działalności nierolniczej. Właśnie ci rolnicy, szczególnie właśnie te gospodarstwa agroturystyczne, jeżeli prowadzą działalność rolniczą, przy okazji mogą również ubiegać się o pieniądze z Unii. Rolnicy bardzo się szybko odnaleźli na tym rynku, pozyskują środki finansowe, jeżeli tylko gospodarstwo spełnia określone wymogi, a rolnik dysponuje czasami określonymi środkami, bo jest to zasada współfinansowania, to czerpią.
Znajdujemy się w gospodarstwie w Bogumiłowie. Te gospodarstwo zakupiłem od Skarbu Państwa, czyli od Agencji Własności Rolnej Skarbu Państwa, bo wcześniej się tak nazywało. Było to gospodarstwo, które uprzednio było gospodarstwem popegeerowskim. Była to jedna z filii tych gospodarstw, które na tych ziemiach gospodarzyły na olbrzymim terenie. Przyjmujemy gości i tutaj od nas z okolic, i gości z całej Polski, można powiedzieć, i gości ze świata. Staramy się umilić im tu pobyt. Przede wszystkim jest to piękna okolica. Bory nasze tu bogumiłowskie, bo tak się nazywają, są pełne zwierza. Tereny obfite w runo leśne, że przyjechanie w ogóle w te miejsce i oderwanie się od codzienności to już jest wielkim, można powiedzieć, wydarzeniem i zaspokojeniem, można powiedzieć, swoich takich potrzeb, wyciszenia się. Można pojeździć oczywiście na koniach, można obcować na co dzień ze zwierzętami, można przespacerować się w ciszy po leśnych ostępach, posłuchać tak jak w tym czasie rykowiska jeleni. Jest tu w pełni natura, można powiedzieć. W naszym gospodarstwie goszczą praktykanci z Francji, którzy odbywają praktykę tu w naszym gospodarstwie, jak rolnym, jak i agroturystycznym. Są to w swoim rodzaju wybrańcy, można powiedzieć, którzy chętnie przyjeżdżają, żeby zapoznać się z nowymi praktykami, z nowym sposobem gospodarowania, czy można powiedzieć, czy z innym sposobem gospodarowania.
L'association a des liens très forts avec notre département, le Lot, et avec la voïvodie de Lubuskie, puisque le président habite Lot et le vice-président habite la voïvodie.
Przyjechaliśmy z Francji z miejscowości Lot. Nasz pobyt w Polsce jest możliwy dzięki współpracy waszego wojewody z naszym regionem, no i oczywiście dzięki wsparciu funduszy unijnych.
Wiadomo, na pewno to jest wiele cech pozytywnych, żeby takie wymiany się odbywały. Spotykają się ludzie młodzi ze strony, załóżmy tam francuskiej i polskiej. Jest to wymiana na pniu, można powiedzieć, nowych takich wiadomości i swoich wiadomości i na pewno jest to wymiana wszystkiego tego, czego oczekują.
Donc nous sommes venus en Pologne pour euh, découvrir un peu les méthodes de travail polonaises et pour voir ce que ça peut nous apporter pour notre futur métier.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z podróży do Polski. Wizyta w gospodarstwie agroturystycznym jest dla nas niecodziennym doświadczeniem.
Voilà.
Podpatrujemy nowe dla nas metody gospodarowania i uczymy się opieki nad zwierzętami.
Donc dans la classe, nous sommes principalement des futurs agriculteurs.
Nasze gospodarstwo też korzystało z takich programów unijnych, europejskich, między innymi z programu SAPARD, który był w latach dwa tysiące czwartym i z takiego programu my skorzystaliśmy. Było to różnicowanie działalności na gospodarstw, na terenach wiejskich.
Agroturystyka u nas jest dosyć popularną usługą.
I w ramach działania różnicowanie w kierunku działalności nierolniczej i mamy składane wnioski i również w działaniu mm, tym były już wszystkie nabory, czyli trzy, czyli trzy i w roku bieżącym na dwieście osiemdziesiąt wniosków około piętnaście procent wniosków właśnie dotyczy tej, tego rodzaju usługi.
Z takiego dofinansowania my skorzystaliśmy. Między innymi ufundowaliśmy sobie zaprzęg konny i stworzyliśmy dodatkowe miejsca pracy. Zatrudniliśmy woźnicę i drugiego woźnicę też, który zajmował się utrzymaniem zaprzęgu i koni. Ten zaprzęg działa do dzisiaj. Obsługujemy wiele imprez takich tutaj regionalnych naszych. Wyjeżdżamy gdzieś na, na obsługiwanie też innych programów, innych takich działań w inne tereny, włącznie z Dolnośląskim, że do dzisiaj działa i ja sądzę, że, że będzie jeszcze przez wiele, wiele lat działał. Są to utrzymane stanowiska pracy. No i dla naszego gospodarstwa też przynosi tak jakby, można powiedzieć, pewnego rodzaju reklamę, bo taki zaprzęg jak się pojawi gdzieś w innych okolicach, no to wzbudza ogromne zainteresowanie. Bez takich funduszy y, prosty rolnik sobie nie poradzi, a jest wiele ciekawych miejsc, wiele przepięknych miejsc na naszej ziemi, które mogą być wykorzystywane w celu rozwoju agroturystyki. A na pewno byłby to olbrzymi plus dla naszego regionu tu lubuskiego, jak i dolnośląskiego, bo jesteśmy blisko sąsiadami i ta współpraca zaczyna się jakoś bardziej klarować. Jesteśmy w Stowarzyszeniu Borów Dolnośląskich i teraz najbliższy projekt przy współpracy z Krainą Wrzosową oraz z Fundacją Wzgórz Dalkowskich z Dolnego Śląska. Wspólny projekt o tematyce stworzenia szlaku konnego. Będzie to jeden z pierwszych szlaków konnych, który będzie przebiegał przez ziemię lubuskie i przez ziemię dolnośląskie. Jest ten projekt już w realizacji. Teraz już praktycznie go realizujemy, że niedługo będzie uruchomiony szlak między tu Bogumiłowem a Zamkiem Kliczków.
Gospodarstwa agroturystyczne, jeżeli prowadzą działalność rolniczą, przy okazji mogą również ubiegać się o pieniądze z Unii właśnie w ramach różnicowania, jakby pozyskiwania dodatkowych pieniędzy na to, żeby udoskonalić swoją bazę agroturystyczną, coś poprawić, wybudować, zmodernizować, wyposażyć.
Stworzenie takiego szlaku i dofinansowanie przez Unię jest to duży plus. Będzie to jeden z pierwszych szlaków tutaj w ogóle na ziemiach lubuskich i Dolnego Śląska, który na pewno ma wielką przyszłość i budzi już ogromne zainteresowanie wśród nie tylko koniarzy, ale i sympatyków wszelkiej turystyki.
Konny turystyczny szlak doprowadził nas w końcu do lokalnych winnic, gdzie po wędrówce pełnej przygód degustowaliśmy lokalne wino. O enoturystyce i jej smakach dowiemy się więcej już w następnym odcinku.